Siema wszystkim, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. I w poprzednim odcinku praktycznie cały właśnie ten odcinek przesiedzieliśmy w karczmie, wypełniając questy i też byliśmy w magazynie, pomagając, nie wiem, czy można to nazwać pomaganiem, w każdym razie byliśmy tam razem z Vincentem i wybiliśmy wszystkie salamandry, które tam były. Okej, ale pierwsza rzecz, którą chciałem zrobić w tym odcinku, to zagrać z Carmen w kości, aby móc zagrać z tym krasnoludem, który był w karczmie.
Miło cię widzieć.
I jakby tu z tobą zagrać?
Macie w ofercie jakieś niestandardowe rozrywki?
Niektórzy klienci lubią sobie przy okazji zagrać w kości. Kręci cię to?
Być może kiedyś skorzystam.
Miło cię widzieć.
<laughs> W międzyczasie, tak? Okej, kompletnie nie mam szczęścia do kości, ale może tym razem się uda. Lecimy najwyższą stawkę, na tym można albo dużo stracić, albo dużo się wzbogacić, ale jako że mamy tą piękną opcję wczytania gry, to możemy się właściwie tylko wzbogacić. Co my tu mamy? O, mamy całkiem ciekawe kości. Ha, ha, ha. Dobra, zostawimy tak, jak jest. Teraz... Czy on coś do... Kurde, chyba przegrałem, co? Zgnida, musiałem akurat czwórkę wylosować, no. Dobra, lecimy dalej. 2, 2, 1, 3, kurde. Spróbuję na te dwójki polecieć. To, fuck, no i żadnej dwójki. Co za głupia gru. Dobra, to już wiadomo, że przegrałem, nie wiadomo, nieważne co wylosuję. Okej, wczytaj gry. Mówiłem, że my tą piękną opcję. Dobra, a więc chodź tutaj jeszcze raz, kobito.
Miło. Niektórzy.
Być może.
Miło cię.
Gramy jeszcze raz. Oszukiwałaś, jestem tego pewien. Jak mogłaś wygrać z moim fullem wtedy? 5, 5... Ej, mam 3 piątki. Ono nie ma nic. Dobra. Więcej piątek. O, poddała się? Okej, mi to pasuje. Lecimy dalej.
5, 4, 3, 3. Dobra, polecimy na trójki. Dwie pary wyższe niż... O, aby nie miała piątki, aby nie miała piątki! Musiałem mieć piątkę. Dobra. Piątka, piątka, czwórka, trójka, dwójka. Aha. No czemu nie? No, co, no dobra. O, lecimy dalej. Napiździamy ostro. Dobra, piątki, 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 piątki. Tak, o. Moje będzie wyższe chyba. Czemu je jest wyższe? Piątki i czwórki jest wyższe. Serio? Are you fucking kidding? Kuźwa. Nie cierpię tej gry czasami. Okej, sorry tutaj za drobny przeskok. Gra stwierdziła, że mi się skraszuje podczas wczytywania. Także spróbujmy jeszcze raz.
Nie.
Macie być może.
Miło ci.
Bo kurde, to mnie zaczyna powoli irytować. Już drugi raz z rzędu przegrałem, bo kurde, oczywiście ona musi mieć lepsze kości ode mnie, no bo jakby mogło być inaczej. Dlatego nie cierpię kości na wysokim poziomie trudności. Aha, a ona teraz pewnie wylosuje coś większego ode mnie tym jednym... A nie. <laughs> Wtedy też wygrałem na początku. Aha. No tak. Dobra, pójdziemy w szóstki, wiecie? Jednak nawet jakbym miał fulla, to mi chyba dało mało. O kuźwa. Dobrze. Kurwa Maciek, nie wkurwiają te kości. Nie wylosuj nic, proszę cię raz, zrób to dla mnie, kobieto. Dziękuję. I tak wylosuję pewnie czwórkę zaraz. Dobra, rzucimy piątką, może wyleci full. Aha, gówno, dobra. Teraz patrzcie, jakiej trójki lecą. O! A to się zdziwiłem. Jak to mówią, do 3 razy sztuka, nie?
No dobra. Czyli karmę mamy załatwioną. Trochę zeszło, no ale bywa i tak. Okej, więc pójdziemy sobie do lożku, bo tam musimy pogadać z Siemkiem chyba. I przy okazji może uda nam się uwolnić tego Vivaldiego z więzienia. Chociaż jeszcze czekajcie, po drodze zagadamy do ogrodnika, ponieważ musieliśmy z nim pogadać w sprawie srebrnego miecza.
Szpitalny ogród potrzebuje wiele uczucia.
Chyba lubisz to, co robisz.
Lubię? Ja kocham rośliny i nie chwaląc się znam je bardzo dobrze. Całe życie tylko rozlewałem krew. Teraz mam szansę na spokój.
Rozlewałeś krew?
Nie jestem z tego dumny. Przez długi czas byłem najemnikiem. Musiałem jakoś zarabiać na chleb. Teraz jest inaczej. Ustatkowałem się i jestem szczęśliwy.
Prześlicznie. Bardziej jednak interesują mnie miecze. Srebrne.
Ech, wiedziałem, że ktoś z was się kiedyś tym zainteresuje.
Przegrałeś go w kości, prawda?
Byłem pewien, że wygram, absolutnie. Uważaj na tego szulera, jest bardzo dobry.
Do rzeczy. Skąd miałeś miecz?
5 lat temu, niedaleko stąd, pod miastem Brenna, doszło do wielkiej bitwy. Krótko mówiąc, nasi dali Nilfgaardczykom popalić. Dzięki temu nie jesteśmy jeszcze prowincją cesarstwa.
Czyli zdobyłeś ten miecz podczas bitwy?
Tak, miał go przy sobie Wiedźmin Cohen. Poznałem go na wojnie, chłop na schwał, rębajło jakich mało, tylko jakiś taki małomówny.
Jak większość z nas.
Obiecałem przekazać miecz innemu napotkanemu Wiedźminowi. Bełkotał coś o zębach, przeznaczeniu. Jedyny, którego znam, co śmiał się z własnej śmierci.
I przegrałeś go w karty.
Przez 5 lat trzymałem go w ukryciu. Straciłem już nadzieję, że spotkam któregoś z was. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, Coena widziała też panienka Shani, ta sama, co teraz w szpitalu urzęduje.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia na szlaku!
Grywasz w kości.
Grywasz w kości?
Nie tak często jak kiedyś. Tylko tyle mi zostało, skoro dziewczynki nie są już takie chętne.
Zagrajmy więc. Kiedyś. Lepiej zacznij ćwiczyć.
Okej, ja chcę sobie zapisać może przed zagraniem z nim tutaj.
A cóż to, mszyca?
O, jak mi przykro. Zagrajmy w kości jeszcze raz. To będzie chyba odcinek grania w kości.
Tak. Czemu nie? Widzę tutaj początek idzie jeszcze lepszy niż z Carmen. Dwie pary. O! To mi się podoba. Piątka, o, trzy czwórki. Czy dobrze widzę? Dobrze widzę. No, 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 to ciekawie się zapowiada. Mam dziwne przeczucie, że i tak przegram. A nie, poddał się cwaniak. I będziemy musieli szukać dalej, ale wygraliśmy kolejny pojedynek, za pierwszym razem nawet się udało. To w moim przypadku dosyć dziwne. No dobra. Więc co teraz? Mieliśmy iść do lożku. Więc okej. Szwedzki. <laughs> Szwedzki. Dobra. Déjà vu. I co my tu mamy? Mamy Siemka i Vivaldiego. Zobaczmy, co ciekawego nam powie. Oprócz tego. Damy mu ten fistech.
Nie pogardzę dobrym fistechem.
Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany. To nie był zbieg okoliczności. Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Czy ja z Talarem już gadałem chyba. No ale okej.
Powinieneś z tym skończyć.
Może, ale na pewno nie dzisiaj, Wiedźminie.
Okej, i teraz Vivaldi.
Mogę porozmawiać z Vivaldim?
Nie ma mowy. Aresztowany za kontakty ze Scoia'tael. To polityczna sprawa, nie mieszaj się do tego.
Nie pieprz, to tylko stary krasnolud.
Co się tak za nim wstawiasz?
Mam do niego interes.
Mnie wszystko jedno. Zapłacisz 200 kaucji, to go wypuszczę.
Okej.
Oto pieniądze.
Oby to mi się opłaciło. Ale z tego co wiem, mi się opłaci.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Nic, po prostu cię uwolniłem z więzienia, nie ma za co.
Masz może bramę tajemnicy?
Mam to resztki mojej kolekcji. Jeśli chcesz, oddam ci ją.
Za ile?
Nie obrażaj mnie, wyciągnąłeś mnie z więzienia. To prezent, bierz i nie marudź.
Okej.
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard. Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów.
No, ciekawe. A więc tak, potrzebujemy tych bram tajemnicy. I jeszcze Einsof coś tam chyba. Mamy bramę tajemnicy już, tylko muszę ją znaleźć. A nie, mamy obydwie. Okej. Trochę mi się nie chce tego czytać, wam powiem. Tak więc tak wam tutaj lekko, może tutaj zjadę, gdyby ktoś chciał przeczytać, to wystarczy, że sobie tutaj zastopujecie. Dobra. To mamy jedną. I tutaj brama tajemnicy. Okej. Tak więc trochę informacji zdobyliśmy. Chyba możemy już wracać do Kalksteina tak w ogóle. Zobaczmy questy. Grałem z ogrodnikiem. Muszę porozmawiać z Shani.
Okej. Przycisnę siemkę, no to jak mam go przycisnąć?
Czuję, że mógłbym sam zatrzymać szarżę ciężkiej konnicy. Czuję, że mógłbym sam zatrzymać szarżę ciężkiej.
Cóż, nie mogę go przycisnąć, sorry. Dobra, to wiecie co? Zrobię sobie może tego questa z tym nawiedzonym domem. Tylko jak on się nazywał? Szczur? Okej, przejdźmy się tam. Z tego co pamiętam, tam są jakieś dwa czy trzy duchy chyba. I trochę mi tutaj klatki spadają, nie wiem czemu.
Deszcz nie ugasi wiecznego ognia.
Ostatni, który tak mówił, to tak trochę skończył nie bardzo. Ale cóż.
Dawno już tak nie padało.
Pucybut. Może jednak nie skorzystam. Zygfryd.
A deszcz pada i pada.
Zygfryd nam pomoże wyjść z wyzimy, ale na razie jeszcze z tego nie skorzystamy. Dobra. Z tego co pamiętam, te duchy były dosyć mocne, także nie wiem, czy wypić jaskółka przed walką. Na razie spróbuję bez, ale jeżeli bym zginął... Na coś tak patrzysz, Geralt? Nie wiem. Dobra, <laughs> jeżeli zginę, to wtedy spróbuję jeszcze raz z jaskółką, no ale wchodzimy. O, no właściwie to się upiory nazywały. I one są dosyć mocne. I nawet nie można ich silnym stylem pobić. Okej, zobaczymy, co się uda zrobić. Okej, jeden poszedł, teraz drugi. W sumie nie było tak źle, jak myślałem. Myślałem, że o wiele gorzej mi to pójdzie. Chyba że jeszcze na dole coś jest. O fuck, spieprzyłem combo. Dobij upiora. <laughs> Nie wiem, jak to jest możliwe. A nie, wszystko. Okej. Co wy tu mieliście? Ektoplazmę. Przynajmniej jeden z was miał. Mam dziwne przeczucia co do schodzenia na dół.
Bo coś tam słyszę, wiecie? Jezus! To faktycznie był zły pomysł. Kurde. Coś mi się wydaje, to był bardzo zły pomysł. Ja tutaj zaraz polegnę. Chociaż wiecie co, zabijam ich, tylko oni mnie sobie zabijają bardziej niż ja ich. To jest ogólny problem. No i tutaj dostanę od niego i to będzie koniec naszej przygody. Chociaż nie, żyję, chociaż, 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 za dużo chociaż. Pokręcę się z nim w kółko trochę, aż wytrzymałość odzyskam. Znaczy energię może tak. Spróbuję go powalić i może coś się stanie nawet. Ale widzę, dzieje się mało. Kurde no. Nieciekawa sytuacja. Gdybym miał trochę więcej życia, to bym się z nim pobił, wiecie, ale jeden jego atak wystarczy, żebym ja tutaj zginął. A tego bym nie chciał, że tak to powiem. Dobra, uciekam. Kurde, trochę to może potrwać, ale wiecie co, jednak nie chcę zginąć, <laughs> mimo wszystko. Tyn, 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 tyn. Dobra, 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 mamy wytrzymałość. Teraz tutaj sobie jeszcze kółko zrobię jedno. A dobra, spróbujemy. Jak nie wyjdzie, to trudno. O, pięknie. Udało się. Tak, jak tak to miało wyglądać. Dobra, to od razu save. I jakie skarby tu mamy? Bardzo stare wino. To na jakiś quest będzie na pewno. A to mi niepotrzebne. Oreny. A co to? Tu się jakiejś pani zginęło, że tak to powiem. Dobra, wychodzimy. Tu nic nie ma. Mamy trochę szarowo przed oczami jeszcze, ale za chwilę to się powinno zmienić. Dobra. No to co teraz?
Na poważnie z Vincentem pogadać. Kalkstein, Shani. Okej, czyli do Vincenta może się przejdziemy. Za niedługo skończy nam się questy w Wyzimie, także będziemy musieli już wypłynąć na bagna, żeby tam porobić te questy. Ale na razie trzeba będzie znaleźć Vincenta. A nie mam pojęcia, gdzie on jest. Powinien siedzieć tutaj przy bramie do Wyzimy handlowej, chyba? No, handlowa. Dobrze pamiętam. I Vincencie.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż. Zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał. Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
Okej, pogadamy sobie jeszcze z nim o salamandrze.
Chcę z tobą porozmawiać o salamandrze.
Nie obiecuję, że odpowiem.
Ktoś powiedział salamandrze o zleceniu na Kuroliszka.
Co sugerujesz?
Pewnie magister. Po tym, jak go wypuściliście.
Nie mam dla ciebie czasu, Wiedźminie. Koniec rozmowy.
Wypuściłeś magistra z więzienia.
Wpłacono kaucję. Takie jest kurwa prawo.
Prawo jest po to, żeby je łamać.
Nie znasz się na tej pracy, Wiedźminie. Ja cię nie uczę, jak łapać potwory. Wypuściłem go, ale to nie znaczy, że straciłem z oczu.
Ale
Zresztą nie muszę ci się tłumaczyć. Koniec rozmowy.
co robisz nocami? Spotykasz się ze swoim szefem? Azarem Javedem?
Odchędosz się, Wiedźminie. Nocuję w dzielnicy handlowej, co w tym dziwnego?
Skąd masz pieniądze?
Nie trzeba być bogatym, żeby nocować w dzielnicy handlowej. Od czego są znajomi?
Bogaci znajomi. Ponieważ nie mam mocnych dowodów, wstrzymam się na razie z werdyktem.
Góra urodziła mysz. Wielkie efekty skomplikowanego dochodzenia. Tak to jest, jak amatorzy biorą się za poważną robotę. Ale przynajmniej chciałeś dobrze. Przyjdź, jak wpadniesz na jakiś poważny trop. Udzielę ci paru dobrych rad.
Okej, więcej dowodów, tak? No okej, także tych dowodów poszukamy sobie w następnym odcinku. Przy okazji zdobyliśmy poziom. Także ja tutaj się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.